Gościmy dzisiaj w sali kinowej Centrum Kultury i Turystyki, Kino Zodiak. Jest ze mną dyrektor Centrum Kultury i Turystyki, pan Lech Gołębicki. Witam, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
No, gościmy nie przypadkiem, bo, bo w tym tygodniu premiera trzy D w Mrągowie. Jak do tego doszło, jak udało się zorganizować taki seans, udało się zorganizować sprzęt, zdobyć pieniądze. Proszę nam opowiedzieć trochę o tym przedsięwzięciu.
Rzeczywiście kino powinno już dużo wcześniej być w Mrągowie, ale taka zmiana technologiczna jest bardzo kosztowna. Powiem może na wstępie, że ogólny koszt cyfryzacji kina Zodiak w Centrum Kultury i Turystyki w Mrągowie zamknął się kwotą dwieście czterdzieści sześć tysięcy. Miasto samo nie mogłoby sobie pozwolić na tak duży wydatek, dlatego też staraliśmy się uzyskać to dofinansowanie z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, który wspiera tego typu przedsięwzięcia i udało się to zrobić. Także czterdzieści cztery procent tej kwoty jest to dofinansowanie Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Pozostałe środki są to środki z budżetu miasta. Żeby uzyskać dofinansowanie z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, no trzeba już było wcześniej rozpocząć działania, między innymi takie, że powinniśmy należeć do sieci polskich kin cyfrowych, a jeszcze wcześniej do sieci kin studyjnych i lokalnych. Ta druga sieć rozpoczęła swoją działalność w Mrągowie jesienią. Mogliście Państwo zobaczyć kilkanaście filmów, które, filmów o większych walorach artystycznych, tak może to ogólnie powiem, które były prezentowane właśnie tutaj w Centrum Kultury i Turystyki. Dopiero dzięki temu, że należeli do sieci kin studyjnych i lokalnych, był taki wymóg formalny, że można było się ubiegać na środki, na cyfryzację kina w Mrągowie. No i rzeczywiście napisany wniosek spotkał się z pozytywną opinią i oceną i uzyskaliśmy te środki. Praktycznie więcej właściwie przygotowań wymagało później już zakup, złożenie zamówień przez firmę, która wygrała przetarg. Natomiast sam montaż potrwał kilka dni, od poniedziałku do czwartku. Tutaj ekipa montażowa uwijała się. W tym czasie również zostali przeszkoleni pracownicy, także przez te cztery pięć dni no właściwie cały ten proces cyfryzacji został zakończony.
Cyfryzacja kina w Mrągowie to chyba świetna wiadomość dla mieszkańców naszego miasta. Poprawi się jakość, oczywiście będzie możliwość obejrzenia też trzy D, choć pewnie nie każdy film wiadomo, jak to wygląda. Jak zmieni się repertuar kina, kina w Mrągowie?
Rzeczywiście z tym trzy D to jest tylko opcja, natomiast dużo ważniejszym, dużo ważniejszą sprawą to było to, że w tym momencie praktycznie wszystkie filmy są już w technice cyfrowej. Z uwagi na to, że my mieliśmy stare projektory jeszcze które przenieśliśmy z już nieistniejącego kina Mazur, które wcześniej funkcjonowało w Mrągowie, no to nie można byłoby na bieżąco tych filmów wyświetlać. Tak jak zaznaczam, taśma trzydzieści pięć milimetrów przechodzi już do lamusa, to będzie stare kino. Zostawiliśmy sobie wprawdzie przerobiony projektor właśnie na tą starą taśmę na szpulę, żeby jeżeli będzie taka potrzeba, no to korzystając z Filmoteki Narodowej, móc te, te, te starsze filmy w ten sposób zarchiwizowane również wyświetlać jeszcze. Natomiast w tym momencie wszystkie praktycznie filmy są na nośnikach cyfrowych. Są to rzeczywiście filmy dwa D, trzy D od czasu do czasu, ale też na pewno dużo lepsza jakość, dużo lepszy dźwięk przy odtwarzaniu, ponieważ tutaj kilka lat temu już zamontowaliśmy dobry system dźwięku cyfrowego, to jest Dolby Digital E X, także on teraz przy tych cyfrowych, przy tym cyfrowym odczycie jeszcze lepiej będzie w tym kinie mrągowskim brzmiał.
Czy, czy w związku z tym, że mamy cyfryzację kina, lepsze filmy, zmienia się również cena biletu do kina?
Nie, cena biletów zostaje tylko o złotówkę podniesiona. Jest to cena uzgodniona z dystrybutorem, który dostarczać będzie kopie filmowe do Mrągowa. Także nie jest to jakiś duży, duży skok. Filmy w technice trzy D, o ile pamiętam, będą kosztowały czternaście szesnaście złotych, te w technice dwa D trzynaście piętnaście złotych. Także jest to minimalne tylko podniesienie cen o złotówkę. Jest to dużo mniej niż w dużych multiplexach w Olsztynie. W Kętrzynie ceny są porównywalne. Zakładam, że z uwagi na to, że dojazd do jednej czy do drugiej miejscowości również kosztuje, czas to również pieniądz, także warunki tutaj mamy dobre. Powinni mrągowianie wybierać kino mrągowskie. Niczym nie będzie ono ustępowało pod względem jakości obrazu, dźwięku od tych kin właśnie w Olsztynie czy, czy, czy w Kętrzynie. Wspomnę tylko, że w odróżnieniu jakby od Kętrzyna, gdzie jest system aktywny, gdzie okulary są myte, suszone, u nas zdecydowaliśmy się na pasywny system cyfrowego kina. Projektor cyfrowy jest właśnie w systemie pasywnym. Umożliwia to to, że inny typ okularów będzie wykorzystywany, są to okulary jednorazowe, znaczy dla widza są to okulary jednorazowe, natomiast po zakupie takich okularów w cenie czterech złotych, a więc bardzo symbolicznej, są one do wykorzystywania przy innych jeszcze filmach, a stają się własnością widza, który ze sobą będzie je przynosił na co najmniej kilka, kilkanaście kolejnych seansów filmowych.
Premiera w najbliższy piątek. Co widzowie będą mogli zobaczyć po raz pierwszy i jaki konkurs się z tym wiąże, bo można wygrać zaproszenie na ten seans.
W sumie ta premiera to jest właśnie bardziej pokaz promocyjny. Będzie on przeznaczony właśnie dla uczestników konkursu, który zorganizowaliśmy, żeby w jakiś taki bardziej dynamiczny sposób otworzyć kino Zodiak. Jest to konkurs Rodzinny Wypad do kina. Zaproszenia w takich karnetach czteroosobowych rozdysponowaliśmy. Konkurs głównie kierowany jest do dzieci, bo film jest dziecięcy, Teddy i poszukiwacze zaginionego miasta, w technice trzy D, żeby rzeczywiście można było zobaczyć, jak kolosalna różnica będzie teraz pomiędzy tym, co mieliśmy jeszcze kilka miesięcy temu, a obecnym seansem. Skierowaliśmy go głównie do szkół, przedszkoli, między innymi do mediów, żeby w ten sposób dotrzeć do jak największej liczby mieszkańców, żeby ta informacja, że, że kino zaczyna działać, pokazała się w Mrągowie.
Mamy nadzieję, że będzie działać tak świetnie, jak jest zapowiedziana. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
No i wspólnie zapraszamy do, do kina Zodiak w Mrągowie w nowej odsłonie już od tego piątku.